Witam, ja jestem TheKnitek, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Hired Team Trial Gold. Tym razem misja Halls of Suffering. Tym razem postrzelamy się w katedrze, która została wybudowana w czasach Inkwizycji, cokolwiek to jest. W, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku kompleks stał się własnością znanego biznesmena, filantropa Mariusa Stonte. Dobrze wiedzieć. Ciekawe, skąd to wzięli. Co to jest? Faktycznie jak jakaś, nie wiem, czy to katedra, czy co to mi to bardziej jakieś stare, takie egipskie zamki. Jak w Serious Samie coś takiego było. Nie wiem, chyba faktycznie to katedra. Nie wiem, nie znam się za bardzo. Ale to mi się tutaj takie Serious Samowe klimaty kojarzą. Chociaż Serious Sam chyba jest młodszy. A. Dobra, zaczynamy. Co to jest w ogóle? Aha, każdy na każdego. To ja gdzieś tu sobie przy kampie znajdę dobrą broń. Karabinek zawsze coś. Dobra, na start. Następny karabinek, już będzie seteczka. sto pięćdziesiąt nawet, nice. No, kobietę z shotgunem zabiłem, nice. Się coraz bardziej rozkręcam. Początkowe misje to mi masakrycznie wychodziły. Shotgun! Yeah. Kurde, to za daleko. No, idealna muza do te... Aaa! Bije mnie. Z czego to? Karabin maszynowy, spoko. Lep jednak bot lepiej ode mnie miota tym, tą bronią. Spadaj, kobieto, nie idę z tobą. Gdzie tu będzie jakaś broń? Hmm. Karabinek, trudno. Lepsze to niż nic. Nie ma co wybrzydzać. Brzydzeć. Wow, a to co to? Zapomniałem, jak to działa. Co zobaczymy po przeciwniku. Amunicja sto. Ciekawe. To jest siódme. Hmm. Nie, to nie jest wyrzutnia rakiet, no nie? Nie. Aha, chyba wiem. Ale muszę najpierw przeciwnika znaleźć. A, wiem. To jest ten, obrotówa, ale laserami. Szkoda, że tak późno. Dorwać, pozwolić botom wziąć dobrą broń. Zagłada gwarantowana. Heh. Jest, ma tą moją brońkę. Dobra, teraz trzeba w dużej odległości się od przeciwników ustawić. No, to jest... Aaa! Tak, to jest obrotówa.
Kurde, ale ja nie umiem z niej strzelać. Fuck. Dorwały się do tego i teraz będę miał przesrane. Spadnij, gościu. Fuck. Zabił mnie. Jestem drugi. Boty są pierwsze. Jak ja mogłem? Co to jest w ogóle? <gasps> Uciekłem. He. He. Dawaj to. Tak, genialna jest ta broń, tylko troszeczkę wolna. Niczym te kulki dolecą, już ktoś jest zawsze w innym miejscu i trzeba trochę na, zaś strzelać. To jest taki jeden główny minus tej broni. Hmm, ona chyba tutaj była. Na razie tu nic nie widzę. Żeby się cokolwiek działo. Tak, to nią sobie można samemu krzywdę zrobić. To lepiej nie... Czy po prostu nie zalecam strzelać pod siebie. Dobra, teraz trzeba by spróbować wreszcie z granatnika coś zabić. Jest to nie lada. To... Dwóch? Aha, dwóch zabiłem, nice. Jednak nie jest taki zły ten granatnik. Myślałem, że on, on wybucha zawsze po czasie, a tu wystarczy trafić kulą. To nie wie, jaką broń wybrać. Skubaniec. Dobry jest. A, goni mnie ta dziwna pani z tym czymś. Siema. Kurde. Nie udało mi się egzekucja. Eh, ja sobie stąd idę. Do widzenia. Miło było, ale się skończyło. Eee. Gdzie to, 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 gdzie tu ktoś jest? Dobra, teraz fail. <laughs> Jak? Nie można tu współpracować. Boty jeszcze. Jakieś teorie spiskowe. Uhu, siema. Zabij się. Prawie. Niewiele chyba mu brakło do samo samomorderstwa. No, mam wyrzutnik. Eee, miotacz granatów. Granatnik, no. Wreszcie tu wykminiłem. No. Kolejny raz się tutaj gubię. Nie, już, chociaż w sumie nawet już mniej więcej poznaję tą mapę. Dż, się nastrzelał. Dawaj to. Nie jesteś godzien. Nie strzelaj do mnie. Nie.
Karabinem? Taki wolny? O, masz kobieto. Po twarzy. Uhu. Gdzie jestem? Mamo, wróciłem. Mam obrotówę. Dobrze, synku, wykoś sąsiadów. Dobrze, mama. Sąsiedzi. Auć. <laughs> Piękne wejście. Tak wszedł i mnie centralnie skosił. A, granatnik. Sześć amunicji ma tylko bazowo? Troszkę mało. Ale postaram się coś z tego wycisnąć. A, tak, to jest chyba... Nie. Jak wygląda amunicja do granatnika? Czwóreczka granatnik. To chyba, że tamto to jest. Jak tam wejść? Ja się pytam. Kurde, stąd nie? Ja nie widzę tu innej drogi. Jest, dobra, mam. Tak, te kółka to są do granatnika. Yy, zapasy. Dobrze wiedzieć, przyda mi się to. A jajko! Okej. Niechcący mi się broń zmieniła, ale wyszło mi nawet to na dobre. Z granatnika bym oberwał. Haha, teraz ja byłem lepszym karabinierem. Prawie pierwszy raz, ale lepsze to niż nic. Co nas pistoletu mi peca? Nie, coś kombinuję, ale jeśli coś to nie udaje. Zdrowie mam sześćdziesiąt dwa już teraz to na szczęście. O, strzelaj się, strzelają! No, przyjdziesz, pewnie będzie po wszystkim. No to ba, nie, jest ktoś. Nawet się dał zabić. No. Gdzie to jest? A! Gdzie to mnie nie widzi? Chodź tu, na szelsa. Pewnie się zapraszał na kawę. Wow! Jeden punkt do zwycięstwa. Czym by tu kogoś... Aha, to ktoś inny go zabił. Aha, sam się zabił, nice. Dobra. Uuu. Dziękuję. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ja samo mi się wyłączyło. Dlaczego?